Siemaneczko, z tej strony Minegeek. Dzisiaj pokażę wam, jak działa ten mechanizm. To jest mechanizm do pozyskania najrzadszego bloku w Minecrafcie, czyli bloku portalu do netheru. Nie da się go nawet komendą pozyskać. Jak coś trik działa na, tylko chyba na Minecraft Bedrock. Możecie sprawdzić, bo ja to nagrywam na Minecraft Bedrock. Jak widzicie, także nie można pozyskać go komendą. Więc wystarczy, że będziecie na survivalu. Tutaj do jednego musicie włożyć wiaderko wody, do drugiego krzesiwa, najlepiej więcej niż jedno, bo się szybko kończą. Następnie wystarczy tylko kopać ten śnieg. I widzicie, wpadają mi do ekwipunku bloki portalu do netheru. To nie są cheaty, to nie są mody, to normalnie działa. I łopata musi być zaklęta na jedwabny dotyk i wydajność. Naprawa nie jest obowiązkowa, ale też może być. I jak widzicie, normalnie pozyskuję najtrudniej do użycia blok w Minecrafcie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!